Can't stop.
Cześć, ja jestem Tinox, jestem przedstawicielem polskiej sceny Jedi Knight dwa, Jedi Outcast dwa, gra z dwa tysiące drugiego roku. Jak widać, coraz mniej graczy gra, no coraz więcej. No. Chcielibyśmy Was zaprosić ogólnie do naszej społeczności, ponieważ posiadamy y, ponad cztery albo pięć serwerów, na których możecie się cieszyć grą. Są to serwery typu Team Deathmatch, Capture the Flag, ale przejdźmy do rzeczy. Jak każdy wie, wszyscy wiedzą, że ym, tak się wszystkim wydaje, że ponoć y, J K dwa upadła, ale to jest nieprawda, bo jest jeszcze wiele y, takich y, scen, gdzie jeszcze grają ludzie. Może mniej serwerów jest polskich, ale naprawdę bardzo dużo ludzi w to gra nadal. Aktualnie mamy rok dwa tysiące piętnasty i ludzi przybywa coraz więcej. Już odchodzą z gier typu Tor, Ko-, znaczy nie Kotor, bo Kotora to, to nie multi, ale na przykład Tor, Star Wars The Old Republic, z tego już więcej ludzi właśnie przechodzi na J K dwa, no bo tam jest stary klimat, gdzie można sobie pograć tam się i tam się liczą własne umiejętności, a nie tylko jak w M M O, że trzeba po prostu y, pierw wydać pieniądze, żeby być lepszym właśnie. Ym, ogólnie tak, nagraliśmy wczoraj trailer, wyszedł jaki wyszedł, no ale nie jest zły, można powiedzieć, że jest nawet dobry, fajny jest. I tak, no wszystkich graczy jest ponad, hmm, możliwe, że stówka nawet nas wszystkich jest. No dziennie gra po szesnaście osób, zależy na ilu serwerach, bo tak to wbija bardzo dużo osób. Są klany, jest bardzo dużo klanów, y, takich jak B S, czyli na przykład mój klan D O W, no i to są klan, to są ludzie, którzy są stażem dziesięcioletnim. Ja niedawno doszedłem do tej polskiej sceny, grałem przez od dwa tysiące, od dwa tysiące siódmego do dwunastego, no i trzy lata miałem przerwę aż do teraz. I taka prawda jest, że grałem tylko w Tora. Właśnie dlatego chciałem polecić wam, żebyście przeszli właśnie na J K dwa. No jakby wam to uzasadnić, no to jest inny klimat zupełnie, ponieważ yy, na przykład w innych grach takich jak Tor, w tych nowszych grach, tam trzeba wydawać pieniądze, żeby być lepszym. Tam trzeba kupywać te suby, te inne takie rzeczy, żeby po prostu mieć full E Q i, i iść na jakieś Warzona i na P V P się napierdzielać, nie? I jedna rzecz jest taka, że właśnie tutaj się liczy sam skill, umiejętności. No ja jak, jako tako sobie radzę, nie wiem jak, jak wy byście sobie poradzili.
Jeden tylko taki może być minus, że po prostu gdybyście mieli wrócić, to będzie wam ciężko, ponieważ naprawdę tu są ludzie, którzy tak kokrzą w tego Jedi'a, że to jest masakra. Jak dziesięć lat grają w to bez przerwy, no to się nie dziwię. E, co mamy do zaoferowania? No cóż, gdy taki gracz dojdzie oczywiście do naszej, no, do naszej e, społeczności, tak to mogę nazwać, no to będzie przechodziło oczywiście szkolenie, no może wybrać szkolenie w akademii, który, który prowadzi ją K R zero, to jest tak jakby, no nie wiem, nie mogę powiedzieć, to jest założyciel tej całej społeczności, to jest tak jakby administrator tych wszystkich serwerów, ale i też jest takim jakby on wszystko organizuje, co jest związane z tą całą społecznością. No nie wiem, nie umiem tego nazwać, ale jest, można powiedzieć, takim jakby organizatorem tego wszystkiego. No taki gracz, gdy wejdzie na serwer, no to ma opcję albo po prostu tylko się, jeśli dużo umie, to nie musi przecież przechodzić szkolenia, ale jak na przykład chce sobie wszystko powtórzyć i powtórzyć yy, style walki, no nie, bo jest ich ponad yy, cztery, no to yellow, blue i red, no nie? No, no to nie, no to są yy, trzy, przepraszam, się już pomyliło. I to jest takie szkolenie, gdzie odbywa się to od poniedziałku do piątku w godzinach tam osiemnasta zero zero i tam prowadzi kilka, no są tam różne treningi, albo yy, no nie wiem, albo coś, coś w stylu, yy, no, yy, coś w stylu, yy, no, <laughs> coś w stylu właśnie tym, że uczycie, uczycie się stylów, uników, jak po prostu się duelować z innymi, żeby być coraz lepszym. Są różne tego ty-, typu treningi, no sami musielibyście wejść i się, i się przekonać. Oczywiście niezbędne jest do tego TeamSpeak, no bo to jest bez sensu, żeby pisać na czacie w, na serwerze, bo to jest tak trochę trudniej zrozumieć, zależy kto jaki jest. No i, no i drugą opcję ma też taką, żeby dołączyć do Bractwa Sithów. To jest mój klan i mojego znajomego, tam ogólnie przychodzicie taki jakby trening. No bo tak, no bo tak jakby to, co właśnie prowadzą w tej akademii, to jest na Jedi, a my chcieliśmy coś takiego jak na Sithów, to macie do wyboru. Albo ciemną stronę, albo jasną, to już od was zależy. Zależy, kto się w to bawi, bo mogą być osoby, które wolą tylko się po, poduelować, coś się pouczyć i tyle. A, są, a może dalej jest też dużo osób, które chcą jakby mieć być w takim klanie, po której stronie się on opiera. No. To już decyzja do was, do was należy. E, no to jest nowy kanał założony dokładnie dzień temu. E, właśnie chci-, dlatego postanowiliśmy, że będziemy nagrywać jakieś tu newsy, co, co się wydarzyło, co się stało. Oczywiście też filmiki, tak jak ten trailer, że wiecie, jakieś z walk, różnych takie, takie różne rzeczy, no. No i myślę, że to na tyle, no, takie wprowadzenie tego wszystkiego.
Yy, no jest dużo graczy, no oczy-, oczywiście to, to nie są tylko sami Polacy, bo grają też Anglicy, no ale chyba tu nie będzie miał nikt problemu z angielskim, z prostymi kilku słowami, bo oni tam za dużo nie piszą. Yy, no i tak, i jeszcze jedna opcja jest taka, że e, musicie napisać do, wchodzicie na, ja nie będę podawał tu G G, e, K R A, bo ponieważ no nie wiem, czy mogę, e, wchodzi, po prostu wchodzicie na forum i, na, i zapiszecie się do, e, do Akademii, to jest dział Akademia, rekrutacja dokładnie, zapisujecie się, że chcecie po prostu tutaj brać udział i będziecie musieli pobrać specjalne konfigi tam z serwera, bo tam mapy będą i no to takie po prostu mody dodatkowe, żeby to wszystko ładnie grało. E, tak, no i myślę, że to na tyle. No to zapraszamy, tyle chciałem powiedzieć, myślę, że zajrzycie do nas, jest to jakby nowa scena. Znaczy nie tak nowa, bo scena już chyba istnieje ponad rok, nawet już nie, już nie wiem, nie umiem powiedzieć. Się nie pytałem nawet. I zapraszamy na naszego fanpage'a, na forum, no i do gry. No. Pozdrawiam Tinox i pozdrawiam oczywiście wszystkich e, współlokatorów serwerów, graczy i Includa. Cześć.